Jeżeli chodzi o świat freestylu, gdy w niego wchodziłem, to czułem się bardziej mm, taki, że miałem swój własny film. Choćby to była mała bitwa na wiosce, to traktowałem e, tę bitwę, jakby to była najważniejsza bitwa na świecie i jakby takie Champions League.
Jedno z najfajniejszych uczuć, poza tam jakimś wygraniem mistrzostw i tak dalej, to miałem na bitwie, jak Kłeba wrócił i jak sędziowałem, to od samego początku byłem jakoś tak, jakaś taka atmosfera tam była, że byłem tak dziecięco zajarany, nie? Tą, tą, tą bitwą.
Ale to jest tak, ta ciota tutaj przyszła w szelkach, ale ty ją znasz z felu jedynie z pudelka. No i to jest proste, jestem mocny, nie znam jej z pudelka, znam ją z Roxy! Wypierdalaj, kiedy sobie wchodzę, no to jadę na spontana.
I pamiętam, że się popłakałem na publice, jak zobaczyłem, że Rafi jest tam, robi coś wielkiego, a ja stoję i to oglądam. I to był taki gwóźdź dla mnie wtedy, po którym myślałem, że już się generalnie nie podniosę.
Czy przegrana z Kazem mnie bolała? Nie za bardzo, bo nie czułem, że jakoś to przegrałem. To była jedna z tych walk, które były na tyle dobre, że tam nie było ani przegranego, ani teoretycznie wygranego.
Absolutnie nie czułem żadnego lęku, żadnego stresu. Czułem, czułem, że się świetnie bawię.
Nie chcę tak jednym tchem wymieniać, ale wydaje mi się, że Recha już jest jakby legendą tych swoich czasów. Jak to Bartek oglądasz, to zapnij spodnie.
Jestem zdania, że piwniczaki, które nas dyskredytują, porównując nas z, ze starszym pokoleniem, gdzie czasy są zupełnie inne i freestyle jest zupełnie inny, powinni jednak zastanowić się, czasem pojawić się na tej bitwie, bo ja sam kiedyś gloryfikowałem pewne pokolenie i dyskredytowałem inne, a później zacząłem sam freestylować i zobaczyłem, jakie to robi wrażenie na żywo.
Kto przejebał bitwę, ten wypierdala!
Jeżeli chodzi o moją emeryturę freestyle'owca, nie chciałbym tego przeciągać w nieskończoność. Uważam, że jednak ten moment, w którym trzeba zejść, podziękować, ukłonić się, to jest coś potrzebnego, żeby utrzymać to, co się udało zdobyć przez te lata. Nie rozdrabniać tego, po prostu. A może B O P dziesięć będzie moją ostatnią bitwą, jeżeli ją wygram, na przykład. Bo też się nad tym zastanawiałem. Jakby już gdzieś kończyć, to właśnie na bitwie o południe.